Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz. Zbawienie rozpoczęło się od Żydów i słowo zaczęło się od Żydów. W tę niedzielę Słowa Bożego zaczniemy więc od żydowskiego podejścia do Tory, do Słowa Bożego. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, w jaki sposób Żydzi czytają Słowo Boga? Jest tam bardzo dużo szacunku. Myślę, że moglibyśmy się wiele, wiele, wiele nauczyć od Żydów. Jest to tak święte zajęcie, tak święta rzecz, Tora, zajęcie czytania Tory, że kiedy zaczynają robić po kolei wszystkie te czynności, spotykają się z czymś bardzo świętym. Zakładają najpierw na głowę swój żydowski talit, chustę, która zakrywa głowę podczas modlitwy. Mężczyzna czy kobieta nie może czytać Słowa Bożego z odkrytą głową. Trzeba uniżyć się i zakryć w pokorze swoje człowieczeństwo. Jest się przed kimś, przed czymś bardzo świętym. Żyd w trakcie czytania Słowa Bożego nie używa swoich rąk do przewracania stron, do śledzenia tekstu. Jest używany żydowski jad, taki punktak, cyrkiel, który pomaga śledzić po kolei tekst święty. Żydzi mogą nas wiele nauczyć, jeśli chodzi o szacunek i podejście do Słowa Bożego. Dla Żyda Słowo Boga, Tora, jest świętym, świętym przedmiotem. Jest narzędziem do komunikacji z kimś tak ogromnie świętym, że człowiek w spotkaniu się ze Słowem Bożym staje się na powrót stworzeniem. Ma ogromny szacunek i potrzebuje wielkiej, wielkiej pokory. Moglibyśmy się wiele nauczyć od Żydów, jeśli chodzi o czytanie Słowa Bożego.
Zobaczcie, jeśli chodzi o Boga. Dla Żydów jest On tak bardzo, bardzo święty, kadosz, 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 że aby spotkać się z nami, Bóg daje wysłanników. Nigdy nie spotyka się z nami bezpośrednio, dlatego że nawet wypowiedzenie Jego świętego imienia odebrałoby nam życie. Jego świętość jest tak wielka. Żydzi bali się spotkania z Bogiem twarzą w twarz, bo oznaczało to dla nich stracenie, utracenie całego człowieczeństwa, wypalenie, śmierć, stanięcie na zawsze już przed tym, który jest święty. Dlatego człowiek zawsze spotyka się z Bogiem przez wysłanników. I takim wysłannikiem jest na przykład anioł, który opowiada człowiekowi, przekazuje człowiekowi różne wiadomości. W żydowskiej teologii bardzo jest rozwinięta angelologia. Takim narzędziem też do komunikowania się z człowiekiem jest właśnie Tora. Jest język Boga. To jego każdy Żyd uczy się, aby rozpoznać Boga, aby się z nim spotkać. Uczy się tego, w jaki sposób Bóg przemawia do człowieka. Natomiast jest to tylko i wyłącznie narzędzie do komunikacji. Jest to ojczyzna Boga, jest to kraj, jest to księga, która uczy, w jaki sposób wygląda niebo, w jaki sposób wygląda Bóg, do czego człowiek dąży. Dlatego Żydzi są narodem wybranym, są religią księgi. My jako chrześcijanie poszliśmy trochę dalej. Każdy z chrześcijan, kiedy otwiera Pismo Święte, nie musi dotykać w taki sposób, w jaki robią to Żydzi, Pisma Świętego. Dlatego, że Pismo Święte odwołuje do osoby. Nie jesteśmy księgą, nie jesteśmy religią księgi, ale jesteśmy, jeżeli chcecie tak to nazwać, jesteśmy religią osoby. Każde słowo, które jest wypowiadane w Piśmie Świętym, kieruje naszą uwagę na tego, kto je wypowiada. Wręcz spotykamy się z tym, co czytamy. To się zaczyna dziać. Nie wiem, czy mieliście kiedyś taką sytuację, że podczas czytania Pisma Świętego mieliście wręcz wrażenie, odczucie tego, że osoba, która wypowiada te zdania, te słowa, stoi wręcz naprzeciwko was. Do dzisiaj pamiętam, kiedy czytałem fragment słowa z Ewangelii Świętego Mateusza Miałem takie wrażenie, że Chrystus, który mówi o modlitwie, kiedy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Kiedy czytałem te słowa, kiedy wypowiadał to Chrystus, miałem takie wrażenie, że On stoi przede mną i mówi je wprost do mnie. On nam to obiecał, że na każdym miejscu, kiedy jest wzywane Jego imię, we wspólnocie, kiedy czytamy, słuchamy słowa, to staje się ono ciałem, jest przed nami, jest obok nas. Chrześcijaństwo, każdy chrześcijanin, który czyta Biblię, spotyka się osobiście z tym, który te słowo wypowiada. Kiedy otwieramy Ewangelię, kiedy otwieramy Księgę Przysłów i gdyby właśnie wtedy stawał przed nami Chrystus, w jaki sposób byście słuchali tego słowa? Jak byście postępowali, gdyby to słowo do czegoś was zapraszało? Gdyby na przykład to słowo powiedziało wam, co macie robić w najbliższym czasie? Czy uczynilibyście to bardziej, czy może mniej, albo czy to by nic nie zmieniło? Słowo, kiedy staje przed nami, czyli Chrystus, wypowiadający te słowa właśnie do nas, zaprasza nas, tak mówi cała Biblia, zaprasza nas do tego, aby być posłusznym temu Słowu, aby być posłusznym Chrystusowi. W trakcie chrztu pańskiego, w trakcie przemienienia na górze Tabor, Bóg Ojciec mówi nam to wprost. Słuchajcie mojego Syna. I to słuchanie nie polega tylko na tym, że czytamy sobie to słowo, tak jakby Jezusa tam nie było, ale słyszymy to, co Jezus chce, abyśmy wykonali. Chce, abyśmy w ten właśnie sposób postąpili. Mamy problem z posłuszeństwem, dlatego mamy też problem z posłuszeństwem Słowu. Jest takie rzymskie przysłowie, które bardzo często było używane przez ojców pustyni. To przysłowie rzymskie mówi, że jeżeli ktoś słucha, ktoś prowadzi siebie samego, nie ma mistrza, nie ma nauczyciela, nie ma przewodnika, to będąc takim prowadzącym samego siebie, staje się uczniem głupca. Sami z siebie nie jesteśmy w stanie ani osądzić naszych błędów, ani coś obiektywnie zewaluować, na coś obiektywnie spojrzeć, nawet na to, co się dzieje w tym momencie w naszym życiu, odnośnie Kościoła, jego przemiany, odnośnie strajku kobiet, odnośnie roli kobiet w Kościele, czy mają być przy ołtarzu, czy nie.
Sami z siebie, sami prowadząc siebie, nie jesteśmy w stanie dojść obiektywnie do jakiegoś dobrego wniosku. Dlatego Jezus wręcz nakazuje nam: posłuchajcie tego słowa, bądźcie Jemu posłuszni, a ono odda wam. Ono odda wam całą mądrość, którą ma w sobie. Nazywacie mnie Panie, Panie, a nie robicie tego, co wam przykazuję. Gdybyśmy tak postępowali, że za każdym razem, kiedy sięgamy po słowo, staramy się z całych swoich sił wykonać to, co słowo nam nakazuje, to, co Jezus nam mówi w danym momencie, zobaczylibyśmy cud. Jaki to jest cud? To jest cud przemiany nas samych. Słowo ma taką właściwość, Chrystus ma taką moc, że kiedy zaczynamy wcielać w czyn Jego samego, Jego Słowo, zaczynamy przemieniać się w Niego. Zaczynamy być Nim. Nasze życie zaczyna się zmieniać. Zaczynamy naprawdę inaczej patrzeć na żony, na mężów, na dzieci. Zaczynamy inaczej patrzeć na władzę, inaczej zaczynamy patrzeć na hierarchów w Kościele, inaczej podejmujemy decyzje. Chcielibyśmy kupić taki samochód, ale widzimy, że idąc za Słowem Chrystusa, idąc za Jezusem, kupujemy na przykład samochód lepszy. Jezus jest mocą, która nas przemienia. Słowo, jeżeli czytane, jest też wykonywane, zaczyna naprawdę zmieniać nas, a jeżeli ja się zmienię, zmienia się cały świat. Żeby dobrze spotykać się z Chrystusem, żeby nasze czytanie Słowa, czyli patrzenie na Chrystusa, słuchanie Chrystusa, aby ono było owocne, każdy z nas potrzebuje mieć takie 3 umiejętności, 3 predyspozycje, o które musimy wcześniej zadbać. O tych 3 predyspozycjach mówią ojcowie pustyni. I tymi predyspozycjami, umiejętnościami w czytaniu Słowa Bożego jest pokora, jest wiara i jest prostota. Pokora, wiara i prostota.
I żeby dobrze czytać Pismo Święte, żeby dobrze usłyszeć Chrystusa, musimy się ukorzyć przed Jego Słowem, przed Nim. Nie jesteśmy na tej samej relacji, na tym samym pułapie. Musimy się ukorzyć. Taką pokorę najlepiej się ćwiczy w relacjach z ludźmi. Kiedy wybieram coś trudniejszego, kiedy ustępuję miejsca, kiedy wybieram na przykład, aby komuś usłużyć, żeby na przykład wyczyścić w tym tygodniu kibel w swoim domu. Zaczynamy się wtedy uczyć pokory i to może nas doprowadzić do owocnego czytania słowa. Drugą rzeczą jest wiara. Wiarę potrzebujesz jak powietrza, jak respiratora, kiedy ci tego powietrza brakuje. Zwłaszcza kiedy czytasz Pismo Święte. Bez wiary w to, że stoi obok ciebie Chrystus, że mówi do ciebie te słowa, twoje czytanie będzie bezowocne. Będzie tak, jakby z tego drzewa spadały zgniłe owoce na ziemię i nikt z nich nie korzysta. No i oczywiście tą trzecią predyspozycją, której bardzo potrzebujemy w czytaniu słowa, jest prostota. Dlatego, że Duch Święty jest autorem każdego z tego słowa, każdej strofy, każdego zdania w Piśmie Świętym, potrzebujemy prostoty. Duch Święty jest Bogiem prostoty. On chce nas doprowadzić do prostej, prostolinijnej relacji ze Słowem, z Chrystusem. On będzie nas do tego prowadził. Nie jest Bogiem skomplikowanym. Osoby, które nie komplikują Słowa Bożego, które czytają je w prostocie i przyjmując, wykonują, uzyskują najwięcej owoców. I do tego każdego z nas w tych dniach zapraszam.